Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i z wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie! One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli i w nocy wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim porozmawiamy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Przyglądamy się teraz najważniejszej prawdzie naszej wiary, o której mówimy co jakiś czas, a właściwie powinniśmy o niej mówić zawsze, że Chrystus jest żywy, że Bóg pokonał śmierć, pokonał grzech. Również ten najbardziej realny, którego my doświadczamy w naszych domach, doświadczamy w naszym życiu, przez nasze słabości, przez sytuacje, które nas spotykają i gdy nas dopada brak nadziei, bo widzimy, co się dzieje i powiemy, że już się nic nie da zrobić. I właśnie na to Chrystus przychodzi jako Bóg żywy. On tak przychodzi do apostołów, On tak przychodzi do niewiast, kiedy wszystko się dookoła tak zachowuje, że jest śmierć, że przegraliśmy, bo nie ma już Pana Jezusa, zabrali pasterza. I wtedy właśnie Bóg sam działa, Bóg sam interweniuje, przychodzi z nadzieją, daje życie. To się dzieje również w naszych domach, w naszym życiu, w naszym powołaniu. Potrzebujemy obudzić serce, obudzić nadzieję i przyjąć zmartwychwstałego. Dla mnie osobiście Ewangelie, które czytamy podczas świąt, po świętach, one zwłaszcza na początku pokazują, jak bardzo Pan Jezus wybrał kobiety, żeby nawracać mężczyzn.
Już za kilka dni Ewangelie będą takie, że już mężczyźni zrozumieli, już do nich dotarło, już kobiety im o tym powiedziały. Ale początek zmartwychwstania, początek informacji o zmartwychwstaniu, przyjęcie na nowo nadziei, otwarcie serca, to jest cała historia tego, jak Bóg przychodzi i mówi najpierw do kobiety. I nie robi tego dlatego, że nie wiem, faceci są gorsi, tylko robi to dlatego, że kobiety wierzą, że kobieta ma serce, które przyjmuje Słowo Boże, a mężczyzna ma serce, które nie przyjmuje Słowa Bożego. Taka jest różnica biblijna pomiędzy nami. Kobieta słyszy Słowo i je przyjmuje. Mężczyzna słyszy Słowo i nie przyjmuje tego Słowa. Zmartwychwstanę, umrę, zabiją mnie, arcykapłani, faryzeusze wydadzą na śmierć, ale zmartwychwstanę. Apostołowie tego nie przyjmują. Nie chcą tego usłyszeć. Chociaż Jezus do nich mówi, patrząc im w oczy, nie przyjmują tych słów. I teraz ten wybór Boży, że przychodzi najpierw do kobiety, do kobiet, jednej, drugiej, po kolei, ale też one były pod krzyżem. One stanęły przy Jezusie. Były w trudzie i były w chwale. Apostołowie uciekli spod krzyża i dopiero jako drudzy, jako kolejni otrzymują wiadomość z nieba, że Jezus zmartwychwstał. Bo apostołowie po momencie, gdy słyszą, że Jezus zmartwychwstał, to zaczynają się jeszcze bardziej bać. Co się w nich dzieje? Ci, którzy potem uciekają do Emaus. Czemu uciekają? Bo nawet słyszeliśmy, że zmartwychwstał. Taka jest w nich reakcja. Jak bardzo Kościół potrzebuje kobiet, jak bardzo księża potrzebują kobiet, jak bardzo w domach potrzebujemy wiary kobiet. Tylko uwaga, kobiet, które głoszą. Nie kobiet, które robią coś za mężczyzn. Kobiet, które zanoszą wiadomość, że Chrystus zmartwychwstał, które inspirują do tego i resztę zostawiają Panu. Idźcie i powiedzcie. Idźcie i zanieście tę wiadomość, że jest nadzieja. Powiedzcie o tym, że Chrystus zmartwychwstał. To jest zadanie kobiet w Biblii, to jest zadanie kobiet dzisiaj. Mężczyzna musi sobie to potem ułożyć w głowie i przyjąć jako swoje. Dobrze o tym wiecie. Tutaj jak panie siedzą w domu, wiecie, że mężczyznę trzeba zainspirować, a potem on powie, że to jest moje, że on na to wpadł.
Tak jest zbudowany też Kościół. Tak to wygląda. W momencie, kiedy kobiety przejmują, że teraz my dostałyśmy pierwsze wiadomość od Pana Jezusa, On nas wybrał, więc robimy zamiankę. Z wieczernika niech apostołowie sobie już pójdą, bo nie uwierzyli, nie zrozumieli, a my zajmiemy ich miejsce. To nie jest Biblia. Macie, drogie panie, po zmartwychwstaniu najważniejsze zadanie. To wy jesteście tymi, które inicjują wiarę w Kościele. Jesteście największymi współpracownikami Ducha Świętego, żeby zanieść tę wiadomość do całego świata, mówiąc o tym mężczyznom, o zmartwychwstaniu. Mężczyźni czekają na to, żebyście to powiedziały, żebyście to ogłosiły, ale w taki sposób, że będą mogli to przyjąć jako to ja. Trudne to jest. Bóg was do tego wybrał. Mówię o tym w drugi dzień świąt, bo potem się Ewangelie zmienią. Już mężczyźni będą otrzymywali tę wiadomość. Natomiast święta Zmartwychwstania, zresztą nie tylko, od Triduum całego, od Wielkiego Piątku, kiedy stoimy pod krzyżem, to są święta, które pokazują, oprócz tego, co Bóg czyni, to pokazują, że pośród nas mężczyzna bez kobiety odejdzie od Boga. Jego serce będzie prawnikiem, będzie urzędnikiem, ale nie będzie tym, który ma serce Maryi, nie będzie tym, który jak kobiety padły do stóp Pana Jezusa, nie będzie tym, który wstanie rano i pójdzie do grobu, nie będzie jego serce gorące, będzie bez serca. Tak bardzo księża potrzebują uśmiechu kobiety, inspiracji, dobrego słowa, tego, że gdzieś się będzie budziło w nich serce. Jeżeli nie będziecie, drogie Panie, w misji zmartwychwstania, będziemy mieli Kościół urzędniczy. Będziemy mieli Kościół bez serca. Jeśli widzicie, że tak jest w jakichś obszarach, to znaczy, że gdzieś wasza misyjność, kobieca misyjność waszego serca jest zaniedbana. Bez was Kościół bez Maryi będzie kościołem urzędniczym. Kościół bez kobiet dzisiaj będzie kościołem bez serca. Tak bardzo jesteście potrzebne. Ale znowu nie zastępujcie apostołów, nie zastępujcie ich w domach, nie zastępujcie swoich mężów. Dom potrzebuje głowy, Kościół potrzebuje głowy inspirowanej przez kobietę, inspirowanej przez Maryję, inspirowanej przez was.
Co nie znaczy, że to jest misja łatwa, bo apostołowie są twardego karku. Gdy im o tym mówią kobiety, oni nie wierzą. Ale Jezus was posyła. Posyła i pokazuje wasze serce, waszą gorliwość jako wzór, bo jesteście u grobu, bo wyczekujecie, bo apostołowie bez kobiety do grobu w ogóle nie przyjdą. Po co, skoro umarł? To kobiety was, kobiety mężczyzn wołają do grobu. Kobiety apostołów wołają do grobu. To jest jedno z tej Ewangelii i święta Zmartwychwstania nas tego uczą. A drugie, co dzisiaj czytamy w Ewangelii, to jest przekupstwo. Przekupstwo, które wypływa od arcykapłanów, wypływa od władzy też kościelnej. Tutaj mamy kościelnej, czyli starego kościoła. Co się tak dzieje, jak się dzieje w Biblii. Mówi się czasami, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Czasami mamy nadzieję, może tym razem jest inaczej. Może tym razem jest inaczej. No ale niestety, jak nie wiadomo o co chodzi z tym Judaszem, no to chodzi o pieniądze. Ale tylko? Nie, nie tylko. Władzę, o jakiś spryt też, ale chodzi o pieniądze. Ostatecznie dostał srebrniki. Ostatecznie czemu ci żołnierze milczą? Czemu nie reagują? Chodzi o władzę, chodzi o pieniądze. Dostali. Dostali i dlatego tak robią. To jest problem dzisiaj w różnych obszarach, w kościelnych również, z którym się zmagamy. Jezus zmartwychwstały na szczęście przekracza mury i pieniędzy. Tam, gdzie chce, tam błogosławi. I pieniądz dla Boga nie ma znaczenia. Dla ludzi niestety ma znaczenie, ale jest potrzebny. Jest potrzebny, żeby pojechać na wakacje, jest potrzebny, żeby kupić żonie prezent, żeby sprawić jakąś przyjemność. Ułatwia życie z pewnością, ale jednocześnie też i brudzi życie. To jest taka uwaga, bo Ewangelia pokazuje, że pieniądz wkradł się w tajemnicę zmartwychwstania.
A więc wkradł się w tajemnicę wiary. Od samego początku zaczął brudzić. Pokusa władzy, pokusa pieniądza doprowadziła do tego, że nie przyjęli zmartwychwstania. A dziwne jest to, że arcykapłani, słysząc Jezus zmartwychwstał, mają reakcję podobną do apostołów. Lęk. Ojeju. Czyli jednak stało się, jak zapowiedział. Niemożliwe. Ale jednak musimy temu zaradzić. I nawet jeśli na początku mieli jakieś intencje, że to jest fałszywy prorok, widząc cuda, nawet jeśli to wypierali, to przychodzi taki moment, że już zaczynają walczyć wprost z działaniem Bożym. To się działo przy uzdrowieniach, przy uwolnieniach, kiedy nazywali dobro, które Jezus czynił, nazywali złem. I tutaj to kontynuują. Cud od Boga nazywają, że chcą go zniszczyć, chcą go zdeptać. I robią to, mając pieniądze w ręku, mając władzę. Podsumowując Ewangelię, żeby tutaj to się skończyło z taką otwartością ku nadziei, bo po to jest uroczystość zmartwychwstania, no po to jest każdy dzień naszego życia, żebyśmy spojrzeli na krzyż i zmartwychwstanie, żeby nasze serce urosło. Po to podchodzimy do ołtarza, aby obudzić się w Bogu, aby obudzić nadzieję. Ale patrzmy, co ją gasi. Nadzieję w nas gasi wszelkiego rodzaju korupcja, nasza wewnętrzna. Również korupcja żony wobec męża, dzieci wobec rodziców. Tam się też dzieje coś takiego, co mąci, co sprawia, że nie patrzę w sposób jasny, przejrzysty. Chcemy prosić Boga, żeby nasze serce było proste, żebyśmy po prostu wchodzili do grobu, patrzyli kamień odsunięty. Jest Bóg, który żyje i chociaż przychodzi trud, grzech, śmierć, ból w naszym życiu, krzyż, to za chwilę możemy odzyskać nadzieję. Pójść do spowiedzi, powiedzieć przepraszam, uśmiechnąć się i strumień łaski Bożego światła przychodzi i zmienia wszystko. Wielka rola kobiet, aby o tym powiedzieć światu, powiedzieć mężczyznom, zainspirować, idźcie ku światłu, a mężczyzna już drogę znajdzie, ale idźcie ku światłu. Wyjdźcie do zmartwychwstałego Pana, bo On żyje.